We Wrocławiu ruszyła piąta edycja Krajowego Kwietnia Krwiodawstwa, gdzie studenci, nie wychodząc z uczelni, mogli oddać krew. Grzegorz Kapela.
Akcja promująca krwiodawstwo oraz świadomą transplantologię została zorganizowana przez wrocławskie uczelnie. Studenci w dniach od jedenastego do dwudziestego czwartego kwietnia mogą oddawać krew na uniwersytetach przyrodniczym, wrocławskim i ekonomicznym oraz na Politechnice Wrocławskiej. Inicjatywa cieszyła się dużym zainteresowaniem studentów. Dla niektórych oddanie krwi to nie lada wyzwanie.
Troszkę się boję, ale, ale myślę, że przezwyciężanie swoich strachów też jest ważne, a jak już pomaga się jeszcze przy tym komuś, no to już w ogóle super.
Inni są już z igłą za pan brat.
Już oddałem czterokrotnie krew. Absolutnie. Nie, jedno ukucie i koniec.
Nie bolało nic. Nie powiem, żeby jakoś bardzo przyjemne uczucie, ale bez specjalnych ekscesów.
Oddałam powyżej pięciu litrów krwi. Nie, nie bolało.
Będziesz oddawała krew, zostaniesz honorowym krwiodawcą?
No, mam taki plan, mam nadzieję, że w przyszłości owszem.
Głównym partnerem wspierającym akcję jest Klub Honorowych Dawców Krwi Pijawka.
Jesteśmy organizatorem dzisiejszej akcji, więc odpowiadamy za przygotowanie krzeseł, stołów, za rozdawanie ankiet.
Oddawanie krwi składa się z czterech etapów: wypełnienia formularza, krótkiego badania, oddania krwi i odebrania czekolady. Oprócz tego trzeba spełniać kilka warunków.
Mogą oddawać osoby dorosłe, a które są przygotowane danego dnia do oddawania krwi, to znaczy nie są na czczo, spożyły śniadanie, przyjęły odpowiednią ilość płynów, nie chorują na choroby przewlekłe.
Należy mieć przy sobie również dokument tożsamości ze zdjęciem. Krajowy Tydzień Krwiodawstwa jest inicjatywą promującą krwiodawstwo oraz świadomą transplantologię wśród studentów. Krew jest bowiem substancją, której nie da się wyprodukować. Jedynym sposobem pomocy potrzebującym jest oddanie krwi. Aby to uczynić, wystarczy udać się do najbliższego punktu krwiodawstwa, wypełnić formularz, oddać krew, przejść krótkie badanie i odebrać czekoladę. To naprawdę niewiele, ale może pomóc. Dla wiadomości studenckich Grzegorz Kapela.